Hejka wszystkim, ja jestem Iza i witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym filmie na moim kanale, który będzie inny niż zwykle, dlatego że to nie będzie taki klasyczny reading vlog, nie będzie to też taki typowy jeden dzień z życia, ale będzie to dzień książkary na bezrobociu, dlatego że dzisiaj mamy trzydziestego pierwszego stycznia wieczór, a ja właśnie byłam ostatni dzień w pracy, wróciłam, doszłam trochę do siebie i zaczynam przyswajać fakt, że jutro nie będę musiała rano wstać, nie będę musiała się spieszyć i nie będę musiała planować sobie całego dnia i ogólnie życia co do minuty, co dla mnie osobiście jest dosyć problematyczne, dlatego że jestem typem osoby uzależnionej od pracy. Jeżeli już tą pracę mam, to bardzo dużą część swojego życia podporządkowuję po prostu pod pracę. Jestem typem osoby, która uwielbia mieć wszystko zorganizowane co do minuty. E, wtedy jestem też najproduktywniejsza, kiedy po prostu nie mam czasu i najzwyczajniej w świecie wypełniam sobie ten czas wolny. Dlatego zbyt duża ilość czasu wolnego jest dla mnie lekkim strzałem w kolano, dlatego będę chciała raz na jakiś czas nagrywać takie filmy, żeby po prostu przekonać się, jak będę funkcjonować w tej nowej rzeczywistości dla mnie. Akurat brak pieniędzy jest moim <laughs> najmniejszym problemem. Bardziej właśnie martwi mnie to, że będę miała za dużo czasu wolnego, nie chcę się, nie chcę się za bardzo rozleniwić. E, chciałabym w miarę zorganizowanie funkcjonować, dlatego zapraszam Was do oglądania tego filmu. Jutro rozpoczynamy dzień ze mną, pierwszy dzień na bezrobociu. E, no i postaramy się, żeby był on dla Was ciekawy, dlatego że będę z gościnią i będę czytać naprawdę fajną książkę, więc a, zapraszam Was do oglądania.
Ja właśnie skończyłam trening i chciałam tylko nagrać tutaj taki fragment, ponieważ bardzo często dostaję od Was komentarze i jakby takie pozytywne słowa odnośnie mojej cery, więc chciałabym Wam pokazać, że nie zawsze to tak wygląda, dlatego że ja w tym momencie leczę trądzik i mam blizny na policzkach, dlatego też pamiętajcie, że w internecie wszystko wygląda lepiej niż w rzeczywistości. Ja właśnie wróciłam do domu, e, tak jak widzieliście, odebrałam paczkę z paczkomatu, zrobiłam małe zakupy, e, zdążyłam tylko zjeść jogurt i zaraz będę robiła sobie jakieś konkretniejsze jedzenie, bo oprócz tego, że chcę trochę ogarnąć swoje życie tak na co dzień, to strasznie tęskniłam za ciepłym śniadaniem, bo jak pracowałam, to nie miałam takiej okazji, a teraz w szamie coś dobrego. Ale tak, zanim będę jeść, to chciałam Wam powiedzieć, co będę czytała, ogólnie co już czytam i co dostałam w paczce, dlatego że dostałam paczkę z wydawnictwa Rebis. Ja po części wiem, co jest w środku, bo wiem, czyjego autora książki znajdują się w środku, ale nie wiem dokładnie, jakie tytuły, więc będziemy mieli wspólne pierwsze wrażenie. A więc tak, mam tutaj trzy książki Remarque'a i specjalnie otworzyłam to z tej strony, żeby mieć niespodziankę i nie wiedzieć, co to są za książki, e, dlatego będę je sobie wysunę, wysunę. Dobra, pierwsza z nich to Noc w Lizbonie. Noc w Lizbonie chciałam przeczytać. Eee, Okej, dobra. Noc w Lizbonie była jedną z trzech książek, które miałam chyba najbardziej na oku. Ja u siebie na ten moment mam jedynie Łuk Triumfalny, więc Noc w Lizbonie. Kolejna książka jest już trochę grubsza i to jest Czarny Obelisk. Okej. O tej książce słyszałam, ale jakby nie zagłębiałam się do końca w fabułę. Ale to są Niemcy, tysiąc dziewięćset dwudziesty trzeci rok. I ostatnia książka to coś, co myślę każdy kojarzy z Remarque'iem, czyli Na Zachodzie bez zmian. W ogóle nie wiedziałam, że ta książka jest taka cieniutka. Ja się strasznie cieszę, bo nie ukrywam, że Remarque jest takim autorem, którego jestem bardzo ciekawa, ale gdzieś tam bałam się zacząć przygodę z tym autorem, ale po ostatnim filmie, który nagrywałyśmy z Nikolą i po jej takich dosyć szerokich opiniach na temat tych książek, na pewno w najbliższym czasie się za nią zabiorę i może w sumie już niedługo, bo Na Zachodzie bez zmian jest, tak jak mówiłam, dosyć krótkie, więc może to będzie Na Zachodzie bez zmian, zobaczymy. A w kwestii książki, którą aktualnie czytam i o której będę Wam mówić w tym filmie, czytam Nasze Puste Przysięgi od wydawnictwa Winidia. Jestem w tym momencie na stronie sto pięćdziesiątej ósmej, mniej więcej tutaj. Ja ją zaczęłam w formie P D F-a w e-booku i bardzo dobrze mi się ją czytało, ultra szybko. Dodatkowo bardzo szanuję za to, że mamy tutaj ponownie znaczek wieku, czyli po prostu daje nam to znać, że książka jest od szesnastego roku życia. I tak, jeśli chodzi o to, o czym tak naprawdę są Nasze Puste Przysięgi, mamy tutaj historię Abrieli, która i pała się złodziejstwem. Ogólnie jest bardzo taką przebiegłą dziewczyną, taką bardzo chytrą, sprytną i tak dalej. I ona to wszystko tak naprawdę robi dla dobra swojego i swojej siostry, dlatego że one są skazane tak naprawdę, dlatego że one tak naprawdę są skazane na życie pod dachem ich ciotki i jej dwóch córek. Tutaj wkrada nam się troszeczkę taki kopciuszkowy motyw, motyw złej macochy i tak dalej. No i mamy dwie siostry, które żyją razem, dlatego że w sumie nie mają wyjścia, nie mają innej rodziny, zostały oddane. No i Abriela stara się po prostu utrzymać je na miejscu, utrzymać je razem. W pewnym momencie dług dziewczyn tak bardzo rośnie, że ich ciotka posuwa się do tego, aby sprzedać młodszą siostrę Abrieli do niewoli, do niewoli na dwór Fey. Oczywiście Fey wszyscy znamy po Okrutnym Księciu i po dworach Sary J. Maas i mam wrażenie, że to będzie bardzo podobne, dlatego że po pierwsze ta książka jest reklamowana w ten sposób, a po drugie sam początek dawał mi wrażenie, że to będzie coś bardziej w stylu Wojny Makowej, dlatego że ten początek bardzo skupiał się na tym takim brudzie, ubóstwie, na tym takim aspekcie handlu, handlu kobietami po prostu i myślałam, że będzie się to obijać właśnie o ten temat, ale no cóż, niestety nie. Może nie jest to na tyle taka, wiecie, taka bardzo zaawansowana, rozwinięta fantastyka, jaką ja zazwyczaj mam, jaką ja zazwyczaj czytam, ale nie zmienia to faktu, że ja się bawię naprawdę bardzo dobrze. No i dodatkowo mamy tutaj oczywiście trójkąt miłosny, tak jak możecie zobaczyć, tutaj mamy Fej numer jeden i tu mamy Fej numer dwa. Nasza główna bohaterka niestety ma ogromny uraz do, do tej rasy i ogólnie uważa ich za niebezpiecznych, za takich, od których warto jest trzymać się z daleka. No ale kiedy musi ona odzyskać siostrę, no to musi udać się na dwór Fairscate. To chyba się tak mówi, to jest chyba świetlisty dwór, ja tak to sobie mówię w głowie. Mamy dwór cieni i świetlisty dwór. E, I tak, ona udaje się na ten dwór, dlatego że tam odbywa się pewien bal, na którym pewien książę ma wybrać sobie żonę. No i później dzieją się różne, różne rzeczy. Na ten moment poznaliśmy już paru bohaterów, którzy mogą być potencjalnym wybrankiem Abrieli, chociaż nie ukrywam, że ja jestem typem, który wiadomo wolałby, żeby nie wybrała żadnego z nich, ale, <laughs> albo żeby pojawił się jakiś trzeci, tak jak na przykład Kenji w Dotknij mnie, kind of this vibe. Ale wiem, że do jakiegoś punktu musi to zmierzać i bardzo chcę tą książkę skończyć jeszcze dzisiaj, dlatego że um, jestem jej bardzo ciekawa z tego względu, że Zosia i Nela mają nad nią patronat, e, no i dodatkowo robię buddy reading z Karo, Casual BookTok, z którą się dzisiaj widzę. Ja lecę jeść śniadanko i widzimy się później. Ja właśnie wróciłam do domu, zdążyłam jedynie wypakować prezenty od Karo. Bardzo serdecznie pozdrawiam Karo, bo dała mi cudowną książkę, kubek i zodiakarską herbatę, ale wszystko mogliście już zobaczyć. I teraz tak, będę zabierać się za czytanie naszych pustych przysiąg, dlatego że ruszyłam się odrobinkę, jestem na dwusetnej stronie. Dzisiaj na pewno skończę, zrobię sobie mini maraton czytelniczy, ale na ten moment niewiele się zmieniło. Jedynie mam wrażenie, że w mojej głowie pojawiły się nowe powiązania, dlatego że oprócz tego, że na samym początku był swego rodzaju motyw Kopciuszka i złej macochy z dwiema córkami, później skojarzyło mi się dwanaście kandydatek, nie będę mówić więcej, jako dwanaście tańczących księżniczek. I teraz zaczęłam łączyć pewne fakty, dlatego że jeden z naszych bohaterów ma na imię Sebastian, ale nasza główna bohaterka mówi do niego naprzemiennie Sebastian oraz Basz. I zaczęłam to kminić, dlatego że tak samo było w serialu Nastoletnia Maria Stuart i tak samo było w Lopif.
Anny i Marty. I zastanawiam się, czy to jest jakaś zależność, czy po prostu Bash to jest jakiś tytuł, ale wtedy jakby wiecie, te wszystkie historie są różne, więc to jest bardzo dziwne, że w trzech różnych tekstach kultury tak jest. Ale tak, niewiele się zmieniło i do tego będę siadała razem z ludźmi z czytelni Wydaje nam się do wspólnego oglądania Ocean's eight. E, więc jeżeli chcielibyście w takich akcjach brać udział w przyszłości, to zapraszam Was do linku w opisie, tam macie link do czytelni. E, no i co? A, i będę jeszcze robić w końcu, bo udało mi się kupić ramkę w Ikei, będę robić sobie takie inspiration boards, e, czyli po prostu takie, wiecie, sklejki różnych zdjęć z Pinteresta. E, nie wiem jeszcze, gdzie je powieszę, ale stwierdziłam, że bardzo chciałam coś takiego mieć, więc a ja lecę robić sobie herbatę, moją koziorożcową herbatę i widzimy się później.
E, przyszykowałam sobie herbatę w kubku od Karo i przyszłam do Was, żeby Wam powiedzieć, że skończyłam nasze puste przysięgi. I powiem Wam tak, jak ostatnio mówiłam Wam o tej książce, to byłam święcie przekonana, że ona od początku do końca będzie taka jak przez pierwsze sto pięćdziesiąt stron i że nie będzie to zachwyt. Ale wczoraj, to co wydarzyło się wczoraj, kiedy ja tą książkę kończyłam. Słuchajcie, moje reakcje, które Wam tutaj zresztą gdzieś wrzucę, były na Instagramie, zrobiły furorę i bardzo dużo osób po tych reakcjach stwierdziło, że jednak muszą przeczytać tę książkę. Więc ja odstawię herbatę i opowiem Wam co nieco. I dodatkowo jeszcze chciałabym zwrócić uwagę na piękny, piękny dodatek do tła, czyli moje zdjęcie z Ianem Somerhalderem, czyli moje zdjęcie z aktorem, który gra Damona Salvatore, dlatego że jestem teraz w mojej Pamiętniki Wampirów era po raz ósmy czy dziewiąty, <laughs> więc, e, więc tak. Ale tak, wracamy do naszych pustych przysiąg. E, pierwsze około dwieście, dwieście dwadzieścia stron e, wydawały się być bardzo taką niezobowiązującą, prostą fantastyką, bez zagłębiania się w zasady magiczne. E, gdzieś tam nasza główna bohaterka ma swój cel e, do osiągnięcia, ma on pewien dylemat, który z jednej strony miałoby się wrażenie, że jest naprawdę prosty do rozwiązania i im dalej w tą historię się e, zagłębiamy, tym ten dylemat się pogłębia i tym bardziej, że tak powiem, ona zaczyna mieć coraz mniej opcji wyboru. E, tak jak Wam mówiłam, wszystko zaczynało się przez pierwsze około dwadzieścia stron w taki bardzo brudny sposób, e, dlatego że mówiło się o tym, że nasza główna bohaterka jest złodziejką i ogólnie bardzo duży, e, bardzo duże poruszenie wywołuje fakt, że w świecie ludzi bardzo wiele kobiet w większości jest sprzedawanych właśnie na dwory e, fej. No i słuchajcie, jak ja się cieszyłam. Jak ja się cieszyłam, kiedy ten motyw powrócił później w książce i wszystko domknęło się taką ładną klamrą i okazało się, że to wszystko ma sens i że to nie zostało nam rzucone tak po prostu. Dodatkowo, nasza główna bohaterka na samym początku niestety nie należała do moich ulubionych i sam fakt tego, że ma do wyboru dwóch mężczyzn, co w ogóle było dla mnie szokiem, dlatego że na samym początku historii dowiadujemy się, że nasza główna bohaterka Abriela przyjaźni się z pewnym mężczyzną i później musi uciec na dwór Fej, żeby wypełnić pewną misję. No i tam przewijają się różni elfowie. No i z jednej strony w mojej głowie było, no dobra, czyli zapominamy o przyjacielu ze świata ludzi, prawdopodobnie będzie książę ciemny i książę jasny i jakby będzie wybierała między nimi. No i słuchajcie, okazało się, że tam rzeczy są bardziej pogmatwane niż się zdaje i to był już taki pierwszy plot twist. Później, kiedy nasza główna bohaterka obcuje z tymi mężczyznami, to były momenty, w których naprawdę Ona była w stanie ich urabiać, po prostu urabiać, kłamać im w żywe oczy i jakby argumentować to wszystko tym, że ona e, chce odzyskać osobę, którą kocha, czyli swoją siostrę w tym przypadku. E, I słuchajcie, ja się tak śmiałam, kiedy ona kłamała im w żywe oczy, bo po prostu nikt normalny by w to nie uwierzył, ale z początku wydawać by się mogło, że poziom I Q niektórych osób jest dosyć niski. No i słuchajcie, później, kiedy poznajemy tak naprawdę genezę tego, dlaczego dwa dwory elfów są ze sobą zwaśnione, dlaczego niektórzy mają pewne moce, niektórzy ich nie mają, niektórzy mają też pewną wadę, mm, która jest troszeczkę taką tajemnicą i tak naprawdę nie wiadomo, skąd ona się wzięła. E, To wszystko robi się takie ultra angażujące. I ja pamiętam, że od pewnego momentu ja nie byłam w stanie przestać czytać tej książki, bo tak, scena w celi. Ogień płonie. Ja dosłownie na tej scenie zrobiłam, bo to było jakby ultra hot. Wie-, wiecie o co chodzi, jakby umówmy się, takie książki, jeżeli mają romans, to naprawdę niewiele wam trzeba, żeby pobudzić waszą wyobraźnię. A takimi słowami, jakie tu padają, naprawdę łatwo jest to zrobić. E, później była scena pod prysznicem, o której wszyscy bardzo głośno mówią i jakby ja żałuję, że ona się tak wcześnie skończyła, ale to jakby wiem, że wiele osób tak ma. E, no i tak, pewnych rzeczy się domyśliłam. Co się stało, dziuba, no? Słuchajcie, pierwszy raz e, w moim życiu pies przyszedł na nagrywki, więc pokażę wam Sunię. Pies będzie tutaj z nami siedział, nie wiem, czy widzicie psa, ale tak, e, piesek będzie z nami siedział. E, więc tak, większość rzeczy związanych z jakimiś tam połączeniami, co z czego wynika, udało mi się odgadnąć, ale końcówka, końcówka to był po prostu Armagedon. I powiem wam tak, koniec tej książki zrobił ze mną coś, czego naprawdę dawno żadna książka nie zrobiła, czyli wpędziło mnie w kaca książkowego. E, kac książkowy, dla tych, którzy nie wiedzą, to jest taki moment, w którym kończycie książkę, a na tyle zaangażowaliście się w ten świat, że po prostu nie jesteście w stanie z niego wyjść mentalnie i nie jesteście w stanie zacząć niczego innego. Dlatego ja też od razu po tym, jak skończyłam właśnie Nasze puste przysięgi, e, zaczęłam drugi tom w audio. Gdzieś wam tutaj e, wkleję zdjęcie, jak on wygląda. Jest na BookBeacie dostępny po angielsku, e, bo słuchajcie, ja nie jestem w stanie myśleć o niczym innym. E, I tak jak ten początkowy luz nie ma już takiego znaczenia, kiedy myślę o tym, jak dużo dała mi końcówka tej książki, jak dużo dała mi druga połowa, ile tam było dynamizmu, ile tam było zagadek i ile tam było takich, wiecie, takich um, Przeciwności losu, dzięki którym ja naprawdę uwierzyłam, że Abriela nie jest w stanie rozwiązać swojego problemu od tak, za pomocą pstryknięcia palców, tylko naprawdę musi się trochę postarać, żeby, żeby dojść do tego, do czego finalnie dochodzi. Tak, tak to nazwijmy. Więc ja od siebie bardzo Wam polecam nasze Puste Przysięgi i myślę, że dla fanów dworów no to zdecydowanie będzie bardzo interesujące. Nie wiem właśnie, czy dwory są bardziej w tej pierwszej połowie, tej takiej bardziej luźniejszej, czy tej takiej bardziej akcyjnej. Możecie dać mi znać, jeżeli ktoś czytał Dwory i Okrutnego Księcia. No i tak, ja Wam bardzo polecam tą książkę, czytajcie koniecznie. A ja tymczasem zapraszam Was do kolejnych filmów, ja lecę nagrywać dla Was dalej. I pozdrawiamy. Prawda, Pysiu?